Kiedy masę swojej energii i czasu poświęcasz na wieczne wyszukiwanie darmowych albo tańszych rozwiązań, to masz jeszcze mniej pieniędzy. I krótkoterminowo może się wydawać, że o, zaoszczędziłam, ale wiecznie kombinując, wysyłasz sobie samej sygnał, ja więcej pieniędzy nie potrzebuję. Bo po co? Ja sobie i tak znajdę za darmo albo taniej. Do ciebie należy decyzja, czy wolisz wiecznie poświęcać swoją energię na kombinowanie, jakby tu nie musieć zapłacić, czy wolisz skoncentrować twoją uwagę na to, w jaki sposób możesz zaprosić więcej pieniędzy do swojego życia, na okoliczności, dzięki którym możesz otrzymać albo zarobić większą ilość pieniędzy. Jest taki cytat, jak nie płacisz pieniędzmi, to płacisz życiem. I chodzi właśnie o to, że poświęcanie energii na kombinowanie wieczne jest tak naprawdę dużo trudniejszą i bardziej stresującą drogą. Jeśli chcesz posłuchać więcej o tym, jak zamanifestować większy przepływ pieniędzy w Twoim życiu, to koniecznie nadrób ostatniego live'a na moim kanale. Nazywa się on Przekonania, które blokują manifestację przepływu pieniędzy.